Siemaneczko, siemaneczko drodzy widzowie. Rafał Papa Smerfik wypowiada się na temat Eweliny i Marty. Mówi, że Marta i Ewelina to są przypadki nieodratowania. Ich miejsce jest na ulicy. Mówi, że Marta jest nadufana w sobie. Zapraszam Was serdecznie do odsłuchu tego, co Rafał mówi na temat tych dwóch aktorek.
Eweliny nie wezmę do siebie, bo to nie ma sensu, bo ona tylko będzie daj gumisia, daj gumisia, daj gumisia, daj gumisia. I to jest przypadek nie do odratowania. Ona całe życie będzie na ulicy. Całe życie będzie pić. A rodzinka, dopóki rodzinka jej nie zamknie na leczenie, ale rodzinka, jak widać, nie ma czasu. Nie ma czasu, żeby zająć się córką. Woli ją pierdolnąć na Ełk, niech chla i tyle. Marta też chla, Marta też umrze na ulicy. Marta też jest już nie do odratowania. To jest przypadek permanentnie zniszczony przez alkohol i dopóki nie skończy na wózku inwalidzkim albo jakaś krzywda jej się nie stanie, to nie przestanie nigdy pić. I to jest moje zdanie. Ona umrze na ulicy po prostu. Marta jest za bardzo zadufana w sobie i ona myśli, że ona nie wiadomo kim jest, jak się jej da dom i ona myśli, że nie wiadomo kim jest i udaje nie wiadomo kogo. A później się nachleje i się oszczy. Marcie dupę zaszyj i co to da, jak zaszyjesz dupę i myślisz, że ona nie będzie piła? Ona już nie nadaje się do niczego, Marta. Tylko do nie wiem, do jakiejś opieki przez kogoś, na przykład przeze mnie. Ale ja nie mogę tej Marty znieść, bo dla mnie to jest taka nadufana w sobie osoba. Kurde, ona się nadaje tylko na ulicę tak naprawdę. Marta. Nigdzie więcej. I tam najlepsze środowisko jest. Na ulicy. Tam się najlepiej zachowuje. Wtedy jest miła, grzeczna i wszystko jest fajnie. A jak jest w domu, to jest wielka pani nadufana i wielka to co nie ona. Alkoholiczka. Oni się nadają tylko tak naprawdę do teraz. Jedyna ich rzecz, jaka może być, to na przykład nagrywanie. Oni im w życiu nic nie pozostało, tylko po prostu nagrywanie. To jedynie to na tym mogą zarobić, na nagrywaniu. Ale ludzie tego nie rozumieją. To jest jedyna ich szansa na jakieś tam, nie wiem, coś, żeby w życiu swoim jakby jakoś pokolorować to swoje życie, bo to oni już w ogóle żadnych perspektyw nie mają.
No właśnie Marta, ja mam tak samo, wiesz? Też mi matkę trochę przypomina. Tylko że moja matka to pracuje i pije tam weekendy, nie? I się nie awanturuje, jak wypije, a Marta jak się wypije, to się chodzi, awanturuje i wydziera mordę. I obszczywa wszystko.
To wszystko, co dla Was na dzisiaj przygotowałem, drodzy widzowie. Zapraszam Was do dyskusji w komentarzach. Czy Rafał prawidłowo postępuje, że nie chce pomagać już Ewelinie ani dla Marty? Czy może jednak się wszystko zmieni jak w kalejdoskopie i znowu zobaczymy dwie aktorki razem na planie u Rafała? Co o tym sądzicie? Dajcie znać w komentarzach. Wyraźcie swoje zdanie, swoją opinię. Życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się ciepło. Piona!